Na obradach Sejmiku Wojewódzkiego Łódzkiego pojawiliśmy się w ramach wsparcia i lobbingu drogi S74 w przebiegu przez Tomaszów. Jak Państwo wiecie, dużo wcześniej Tomaszów wsparł drogę S8 w wariancie łódzkim. To był warunek konieczny, ale niewystarczający do tego, żeby system komunikacyjny Tomaszowa poprawić. Dla nas niezbędną rzeczą jest przebieg S74 w okolicach Tomaszowa. Chodzi o stworzenie obok Tomaszowa węzła komunikacyjnego, bo dzisiaj węzły gwarantują rozwój i przyszłość regionów. Rozwój gospodarczy, społeczny, turystyczny, jakikolwiek inny. Dlatego też dla Tomaszowa niezbędną rzeczą jest, żeby S74 stała się faktem, dlatego też potrzebujemy wsparcia na wszystkich poziomach, jakie są możliwe, również u radnych Sejmiku Wojewódzkiego. Takie wsparcie uzyskujemy i takiego wsparcia oczekujemy. Jestem przekonany, że za kilka lat droga S74 w przebiegu przez Tomaszów stanie się faktem.
Przechodzimy w tej chwili do właśnie prezentacji drogi ekspresowej S74, a więc też mówimy o bezpieczeństwie drogowym relacji Łódź, Tomaszów, Kielce, zgodnie z porządkiem obrad w punkcie siódmym prezentacja multimedialna Starostwa Powiatowego w Tomaszowie Mazowieckim, ale wystąpienie będzie ze strony pana Grzegorza Haraśnego, wiceprezydenta miasta Tomaszowa. Bardzo prosimy, panie prezydencie.
Panie Przewodniczący, Panie Marszałku, Szanowni Państwo, dziękuję bardzo za zaproszenie, za możliwość pierwszego tutaj wystąpienia i za możliwość przedstawienia tych problemów, które jestem święcie przekonany nie są problemami tylko miasta Tomaszowa, powiatu tomaszowskiego, ale całego regionu łódzkiego. W porządku obrad macie Państwo wpisanego Jacka Kowalewskiego, inicjatora tego wystąpienia. Niestety nie mógł przybyć, więc ja reprezentuję tutaj dzisiaj tak samorząd miasta Tomaszowa, jak i samorząd powiatu tomaszowskiego. Szanowni Państwo, Państw nie potrzeba przekonywać, że drogi to nerw gospodarki. To z jednej strony może być bariera, ale niesłychana zupełnie szansa rozwoju. Tak społecznego, jak i gospodarczego, wszelkiego rozwoju. Ale również drogi to to, o czym rozmawialiście Państwo w poprzednim punkcie, to również bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo to jest to, co jest dzisiaj dla nas najważniejsze. Proszę Państwa, dawno temu Tomaszów wsparł łódzki wariant drogi S8. Z punktu widzenia interesów Tomaszowa jest to warunek konieczny, ale niewystarczający w poprawieniu układu komunikacyjnego tak dla Tomaszowa, jak i regionu łódzkiego. Tym warunkiem dopinającym system jest przebieg drogi S74 w wariancie przez Tomaszów i dalej na południe przez Kielce.
Tę prezentację przygotował pan Kowalewski na pewno jako samorządowiec większą ekspresją by to przekazał, no ale będę się starała jak mogę przynajmniej przekazać to, co zostało przekazane. Gdzie jest ta prezentacja, tylko oj tu, przepraszam. Tutaj część tematów się niestety powtarza, więc będę je szybko przechodziła. Na samym początku pan Kowalewski przedstawił nam fragment tekstu informacyjnego o Tomaszowie, który został napisany przez urzędnika tomaszowskiego 73 lata temu, tylko w roku 1937 i w tym okresie taka była inicjatywa, aby powstał Park Niebieskie Źródła. Przypomnę, dzisiaj jest to rezerwat Niebieskie Źródła. I ta budowa parku na terenie tak zwanych Niebieskich Źródeł to miała taką ideę. Park buduje się z inicjatywy, o te archaizmy słowne Państwo wybaczycie, bo to jest cytat z innego dokumentu. Park buduje się z inicjatywy czynników łódzkich. W planie regionu łódzkiego Tomaszów dzięki <clears throat> pięknym okolicom Pilicy przewidziany jest jako miejscowość letnich wycieczek sportowych, turystycznych, wypoczynkowych i kempingu dla łodzi. Atrakcje są następujące, tak zwane niebieskie źródło jako wielka osobliwość przyrodnicza o seledynowo-błękitnej barwie dna, przystań wioślarska TOM Towarzystwa Wioślarskiego i możliwość uprawiania sportu kajakowego na Pilicy. Bardzo interesujący zwierzyniec w pobliskich Smardzewicach oraz okolicznie piękne lasy, możliwość zwiedzania skały i starożytnego kościoła Winobłodu. No niestety kościół Winobłodu nie jest starożytny, jest romański, no ale to jest drobne. No i to jest ten widok. I w lesie tym pobudowane zostaną domki kempingowe, stworzone zostaną tym sposobem podstawy do dłuższych parodniowych wycieczek i pobytu turystów w Tomaszowie. Park będzie miał ogromne znaczenie dla Łodzi i stanie się na pewno miejscem spędzania weekendu. I tak było w tym 1937 roku, natomiast jeżeli chodzi o obecne czasy, w 2008 roku eksperci z turystyki, znaczy zostały przeprowadzone w regionie badania dotyczące ruchu turystycznego i z nich to wynika, że akurat Tomaszów Mazowiecki po Łodzi znalazł się na drugim miejscu pod względem atrakcyjności turystycznych, jak również ruchu turystycznego. Do tych atrakcji dopisano niemieckie bunkry w Konewce i Jeleniu, skansen rzeki Pilicy oraz parki krajobrazowe. To jest akurat skansen rzeki Pilicy, to z kolei są bunkry w Konewce, to osobliwości parku. Na podstawie danych Wydziału Komunikacji zostało, proszę Państwa, przedstawiona ilość zarejestrowanych pojazdów aktywnych, użytkowanych. W 2000 roku było ich ponad 35 tysięcy, natomiast w 2008 ponad 72 tysiące, czyli przyrost był o ponad 106%. Z kolei jeżeli chodzi o według Zarządu Dróg Wojewódzkich, o tym już mówiłam, ta droga na odcinku Ujazd Tomaszów Mazowiecki ma natężenie ponad 8400 pojazdów na dobę w 2000 roku, a w 2005 9,5 tysiąca.
Natomiast według tych obliczeń na podstawie wzrostu zarejestrowanych pojazdów, pan Kowalewski zrobił taką własną symulację na podstawie tych właśnie pojazdów i ocenił, że w 2008 roku to natężenie ruchu wynosi ponad 11 tysięcy na odcinku Ujazd Tomaszów Mazowiecki, a w mieście Tomaszów Mazowiecki ponad 16 tysięcy. Natomiast są to dane niepoparte badaniami ruchu. Tu z kolei dane Komendy Powiatowej, które mówią o tym, że w tych latach nastąpiły wypadki i tyle było kolizji. Ponadto tutaj jeszcze wskazuje się na to, że przez województwo nasze przechodzą rzeczywiście dwie najbardziej obciążone drogi w kraju, to znaczy droga numer 1 i droga numer 8 i one przebiegają w okolicy Tomaszowa Mazowieckiego, generując ruch. Że w tych latach nastąpił zdecydowany wzrost samochodów ciężarowych o 50%. No i droga ekspresowa, wniosek jest jeden, S74 jest niezbędnym ogniwem sieci dróg krajowych na terenie województwa łódzkiego. Taka jest konkluzja, którą samorządowiec Tomaszowa nam prezentuje. W imieniu pana Jacka Kowalewskiego dziękuję.
To dziękujemy bardzo pani dyrektor, panu prezydentowi, no i życzymy, by te koncepcje się wreszcie powiodły. Bo to, jak słyszymy, to już trzecia kadencja w Sejmiku się tym zajmuje i mam nadzieję, że wreszcie jakiś pozytywny z tego efekt.
Trzech razy sztuka.
Do trzech razy sztuka. Pan poseł tu już będzie nas wspierał, myślę, w parlamencie.
Z małą pomocą, panie przewodniczący, z małą pomocą naszych przyjaciół i wierzę, że tacy przyjaciele są na tej sali. Dziękuję państwu bardzo.
No to bierzmy siły i działajmy. Droga ekspresowa S74 okazuje się drogą dla regionu łódzkiego bardzo istotną. To, że poprzednie przez dwie kadencje Sejmik Województwa Łódzkiego nie mógł podjąć tej decyzji. Ale mam nadzieję, że wreszcie w tej kadencji ta decyzja zostanie podjęta, dlatego że ta droga rozwiązuje wiele problemów naszego regionu. Trzeba pamiętać o tym, że łączymy Tomaszów i okolice ze stolicą województwa, a my cały czas podejmujemy inicjatywy i działania, żeby Tomaszów Mazowiecki, Zalew Sulejowski, Park Krajobrazowy Spalski, żeby był tym regionem, który będzie przyciągał turystów. A więc jeżeli chcemy dla mieszkańców Łodzi również zagwarantować atrakcyjny wypoczynek, przynajmniej podczas weekendów, to musi dojazd być oczywiście bardzo, bardzo dogodny.
Po drugie łączymy również stolicę województwa, Tomaszów Mazowiecki, ze strefą przemysłową, która rozwija się ostatnio bardzo mocno w okolicach właśnie gmin Sławno, Mniszków, Opoczno. Tutaj w tej chwili koncentrują się bardzo duże zakłady przemysłowe. Pamiętajmy również, że to są również i miejsca pracy, a więc dogodny dojazd do miejsc pracy mieszkańców regionu tomaszowskiego tą sprawę na pewno rozwiąże. Oczywiście patrząc jeszcze dalej, mamy na myśli również i dojazd do regionów wschodnio-południowych naszego kraju, czy też dojazd również i na Ukrainę. Dzisiaj przecież mówimy, że Ukraina niebawem być może będzie członkiem Unii Europejskiej, a więc musimy również i o te sprawy zadbać, aby turyści mogli i ze wschodu przyjechać do nas, my z kolei w tamtą stronę. Także ona rozwiązuje wiele, wiele, wiele koncepcji, które są bardzo istotne dla rozwoju gospodarczego, turystycznego regionu łódzkiego. Ja oczywiście tu mówię na szczeblu regionu, ale mam oczywiście nadzieję, że przede wszystkim ona będzie służyć mieszkańcom Tomaszowa Mazowieckiego. Ale ona oczywiście rozwiązuje wszelkiego rodzaju kwestie również dojazdowe do dróg krajowych, międzynarodowych, ekspresowych, które powstają i powstaną.